Udziela się na pewno dużo endorfin, adrenalina przedstartowa. Wszyscy są troszeczkę poddenerwowani, jedni trochę mniej, drudzy troszeczkę więcej.
Jest entuzjazm, jest siła, jest moc, motywacja. No i jest taki, takie pozytywne wibracje są.
Może nie wszystko widzę, ale, ale czuję, że jest tutaj po prostu dużo pozytywnej energii w tym miejscu i jest naprawdę bardzo fajnie.
Very good atmosphere.
Prawie trzynaście tysięcy biegaczy, kilkanaście tysięcy gości i kibiców, którzy przybyli pod Stadion Narodowy. Jest naprawdę wyśmienicie, święto narodowego biegania i cieszę, cieszymy się, że P Z U jest przy tej imprezie.
Dedykujemy ten bieg sobie, swojemu zdrowiu.
Biegam się dla swoich dziadków.
Biegnę z mężem, więc dedykujemy go sobie nawzajem. Natomiast chyba dedykuję tym wszystkim, którzy chcieliby rozpocząć bieganie.
Ja jestem bananem, który biegnie dla wszystkich sportowców. Życzę powodzenia i dobrej zabawy generalnie. To jest najważniejsze.
Wszystkim swoim znajomym. Ja tu pierwszy raz biegnę ten półmaraton.
Biegniemy na podwyżki!
Ten bieg dedykuję mojej rodzinie.
Niepełnosprawnym, które boją zacząć coś robić. Ja jestem tego dowodem, że można i tylko trzeba po prostu chcieć bardzo mocno i poszukać takich ludzi, którzy, którzy nas jako osoby niepełnosprawne będą wspierać i można to zrobić.